NASA odkryła gigantyczną strefę wulkaniczną na Io, najbardziej aktywnym wulkanicznie księżycu Jowisza. Nowe gorące miejsce na południowej półkuli Io jest większe niż Jezioro Górne w USA i emituje energię sześciokrotnie większą niż wszystkie elektrownie na Ziemi razem wzięte. Dane z sondy Juno, która przeleciała w pobliżu Io w grudniu 2024 roku, wykazały, że to najpotężniejsza erupcja kiedykolwiek zarejestrowana na tym księżycu. Tajemniczy obszar obejmuje aż 100 tysięcy km2, co czyni go największym znanym aktywnym wulkanem w Układzie Słonecznym. Wulkanizm na Io jest wynikiem potężnych sił grawitacyjnych Jowisza, które dosłownie miażdżą i rozciągają ten księżyc, podgrzewając jego wnętrze i powodując wybuchy lawy i popiołu. JunoCam uchwyciła zmiany na powierzchni Io, potwierdzając niesamowitą aktywność geologiczną. Naukowcy podejrzewają, że pod powierzchnią Io może znajdować się ogromna komora magmowa, co jeszcze bardziej rozbudza wyobraźnię badaczy. Już 3 marca 2025 roku Juno ponownie spojrzy na Io, by sprawdzić, jak zmienił się krajobraz po tej niesamowitej erupcji. Czy to odkrycie pomoże nam lepiej zrozumieć wulkanizm na innych światach? A ty jak myślisz, czy kiedyś uda nam się zbadać wnętrze Io i zobaczyć, co kryje się pod jego powierzchnią? Daj znać w komentarzach.